Dzień dobry, będziemy grali dzisiaj yy, w gazownika. Nowa gra. Będziemy grać i się śmiać. O. O. Moja stacja gazowa. Piękna, no i zdrowa. Nie boli mnie głowa. Zyski przynosi stacja nowa, ej. Tak jest, tak jest, ej. Ej, ale podjechali, ale daje ta grafika po oczu. Po oczu daje grafiku. Ileś tam godzin później. Dzień dobry. Wstałem. Co ja mogę tutaj robić? Lewy przycisk myszy. Mogę podnosić. Prawym puszczać. F nie, spacja. Spacja? Co, co, co ta spacja robi? Spacja do niczego się nie nadaje. Spacja to nie jest klawisz. Spacja to jest oszustwo. Dobra, ja sobie tą torbę położę na ten, na łóżko. A czym ja mogę ją otworzyć? Bo ja nie sprawdziłem nawet. Co tu jest napisane? Mniejsze te litery poproszę, bo naprawdę wszystko widać. Okej, czyli musimy się dostać do stacji paliw. Pakuję walizę, otwórz stację na Ibizę. Jaki jest problem? Czy jakiś ogień pali? Umiesz rzucać? Biorę zamach. O, nawet się udało. There is a stacja in the New Orleans. Wszystko jest nie tak. Wszystko jest nie tak. Ja chyba wiem już, o co tu chodzi. Tu chodzi o życie. O, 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 o. Fizyka walczy ze mną. Dobra, nic się nie stało. Ja się nie gniewam. Horror jakiś, czy co to jest za gra w końcu? E, dzień dobry. <clears throat> Chciałem powiedzieć, że to jest od dzisiaj moja stacja benzynowa paliw gazowa. Także proszę mnie wpuścić po dobroci, bo inaczej będę wysadzał. Znaczy będę ten, nie wysadzał, będę, będę otwierał po swojemu. Alo, policja, ktoś mi się włamał na stację paliw. A nie, to ja, bo to moja stacja paliw jest. Muszę wziąć te worki i te inne i wybić szybę pewnie tutaj. To jest na pewno dobry pomysł na bezpieczne rozpoczęcie biznesu legalnego. No i dobra, to tak zrobię. Witam mój skromny dom. Chciałbym ten worek wziąć. Fizyko, współdziałaj ze mną. O, super, dałem radę. Jestem mega wężem dziewięć. Proszę mnie wpuścić na moją stację gazową. Jak ja mam się do niej dostać? Instrukcje są za słabe, halo. Nikt mi nie wytłumaczył tego porządnie.
Tu jakieś grzechotniki. E, spokój. To jest samochód. Samochód mam workiem rzucić? Samochodem mam rzucić? Nie będę cudzym samochodem rzucał, jestem grzecznym człowiekiem. A może byś tak tam wpadł. Dziękuję. Idziemy po więcej. Jak sprzątać, to sprzątać. Nie ma co się plątać. Proszę panie, proszę mi grzechotnika tu nie sprowadzać. A z grzechotnikiem się bujał nie będę. Ja mam zasady. Swoje własne mam zasady, wiecie? Ale że ja tu przyszedłem pracować, czy worki nosić? To w ogóle jest za biznes. Kto to taki ustalił, że ja będę worki nosił? Silny jestem, mogę nosić. Ale to nie o to chodzi przecież. Żeby nosić worki. Puf, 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 ale kozłuje, chłop. Puf, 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 puf. Ale kozłuje, ale kozłuje, ty. Aż mu się we łbie zakręciło. Pych, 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 ciap. No nie trafił, no nie trafił, no ewidentnie. Dwie lewe ręce. Pyk, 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 pyk. Nie miał siły, nie miał siły. Teraz ten z rozpędu. Tak samo nie miał siły, nie miał rozpędu. W ogóle nic nie miał. Nie wiem, czy w ogóle miał piłkę w rękach. Nice! Ile jeszcze mam tych worków tak nosić? Czy ja w ogóle mam to robić? Czy ja się bawię w rzeczy, które nie powinienem był robić? Już się noc zbliża. Przyjdzie taki czas, że będę worki rzucał nocą. Przepraszam, proszę mi otworzyć. Jestem sprzątaczem. Coś widziałem? A to jednak nic. Tylko złoty pierścionek. E, grzechotnik! Nie strasz, nie strasz. Dziękuję, Mariuszu, za, za polecenie takiej pięknej gry, jest okropna. O, ja tam chcę iść. Co tam za impreza musi być? Puśćcie mnie tam, ale tam się świateł świeci. Jakaś ta, remiza. Remizo! Jak zawróć? Nie, oczywiście, jak dobra zabawa, to się tam dostać nie idzie, no tak. Jak ja mogę tu swój biznes prowadzić, jak tu nic nie jest gotowe? Nic. I... Tutaj jak się trzyma, to jest siła. Jak ja bym to wcześniej wiedział. Hokus marokus tarira Ford Focus. Na moc posępnego czerepu. No tak, jakby to tak miało działać, to to nie, nie będzie działać. F B I open up. I jakbym dorwał siekierę. To było coś. O, a co to jest? A, czy to mi się przyda? Jak będę robił sobie jakąś ławkę, to na pewno mi się przyda. O! O! Ta drabina to ja. Jestem panem tej stacji, bo jestem na dachu. A wiadomo, kto jest na dachu, ten jest właścicielem stacji, proste. Czy to mi coś dało, że ja się tu znalazłem? Czy to mi coś dało? Raczej nic a nic. Oprócz tego, że mogę popatrzeć na wszystko z góry i po komplentem plombą kontemplo, kontempluć mogę. Tam jest coś oznaczone. Cóż to jest tam oznaczone?
Co to ma być? Co tu się dzieje? Mam zadzwonić po służbę? Kolejny dzień bez stacji. Będę żył bez stacji. Inaczej sobie zaplanowałem życie na tym... Na tym West Padole. Mogę deski pozabierać. Ściągaj te deski, nie będę z deskami. Co to ma być, że to wszystko było takie odeskowane? Ja mam tu pracować, jak to wszystko będzie takie w deskach? O, dostałem się. No i super. Okej, okay, podążaj za linią wysokiego napięcia i znajdź sposób włączenia prądu. Po Mariusza trzeba zadzwonić. Coś mi w ucho wleciało, jakieś mucho. Mucho mi wleciało w ucho. Deska mi jest potrzebna do obrony? Są to jakieś zombiaki? Chyba nie. Tam coś brzęczy. Co tu się z tym dzieje? Halo? No, ciekawe kto to tak rozwalił. Żeby brzydko nie powiedzieć. Ciekawe kto się tym, tym zajmował. Ostatnio tu widziałem takiego jednego człowieka, ale nie będę z imienia i nazwiska wymieniał, kto to był. Czemu jestem za duży, żeby do Toytoja wejść? To jest chyba jakiś błąd gry. Dobra, pytanie teraz brzmi, jak ja mam... Jak ja mam naprawić ten bubel? Ja tu na słońcu, w oczy razi, wilki jakieś. Ale czemu ty bzyczysz? Jak ja mam niby cię naprawić? O pogotowie energetyczne mam zadzwonić, czy co? Ja nie muszę mieć prądu. Jaki... Cicho bądź, chciałem spytać, jaki jest plan działania, a ty się drzesz, ty, wariat. Cicho. Plan działania jest taki, że trzeba wykarczować krzaki. Co ktoś zepsuł, to ktoś zepsuł, niech naprawia ten, co zepsuł, no. Specjalista się zaraz za to weźmie, muszę na to z daleka spojrzeć. Już wiem, co jest grane. Tango buraczane. Zepsuta gra. Niech ją naprawią, wtedy w nią zagram. Niech stanie się światłość. Nice. Moi drodzy, oczywiście stacja stacją, ale wszystko ma swoje priorytety. Jak tego użyć? Aha, nie mam pieniędzy! Co? No nie. Pieniądze trzeba mieć. Co za oszustwo. Okej, teraz na przodzie stacji dzwoni nam telefon. Podobno, nie słyszę dźwięków, ale podobno dzwoni, biegnę. No już, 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 cichutko, cichutko. Halo.
Congratulations on your purchase and investment, little nephew.
No siema.
It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it?
Siema, wujek. No.
Yes, I'm a busy person. But luck would have it that the land you've purchased once belonged to my father.
Zajęty jesteś w cholerę. Mhm.
Since you are not only a potential business partner, but family no less, I'll do my best to help you. I will send you emails on a regular basis providing you with information on how to handle each part of the business.
Mhm. Dobra. Rozłącz się.
Do make sure to pay attention.
Rozłącz się.
Well, I must head off now. It was pleasant speaking to you again.
Ciu. Ciu. Impulsy ci lecą, wuja.
Good luck.
Wuja napisze nam maila.
Idę do bazy. Mamy tu K P C ten? Uuu. Uuu. Dobra, czytaj mnie te mailen. Mailen. Jest, pierwszy mailen. Spam od wuja. Siemka, ale napi- ale napisał, siemka. Siemka, albo raczej witam i pozdrawiam. Dialekt uliczny i ja nie idziemy w parze. Nie przejmuj się pieniędzmi, no na pewno. Jak ktoś tak mówi, to... To na pewno ma rację. Poszał mi stąd. Nie przyjmuję klientów dzisiaj. Dobra, to mini koparkę sobie znajdziemy potem. Ciao.